To są nasze koty, moje i kolegi tutaj. Moja to jest ona, a kocur to jest jego. Kocur to jest wojownik. Tu było niesamowicie dużo szczurów. Nie było dnia, żeby nie przynosiła i koło łóżka kładła szczura zaduszonego. Jak ja się położę, to ona potrafi pod kołdrą się wczołgać, położyć tu mnie łeb na szyję i będzie tak spała. Przez dwadzieścia siedem lat byłem pilotem, instruktorem. No i szkoliłem ludzi, że tak powiem, uczyłem ich latać. Przez pewien moment byłem wrogiem narodu i zostałem internowany. Siedziałem jedenaście miesięcy na Białołęce. Później wyszedłem z tego, no i były takie różne kłopoty z pracą, ze, ze wszystkim.
Miałem problem z alkoholem, pracowałem, rodzinę, żonę, dzieci. No i wybrałem alkohol, zostawiłem rodzinę, odszedłem. Wydawało mi się, że będę sobie mógł jakoś radzić, no ale niestety. Miażdżyca zarostowa tętnic uniemożliwiła dalszą pracę, jestem na rencie. W ogóle do hospicjum tutaj to trafiłem, już dwa lata jestem.
Najstarsze hospicjum na Mazowszu powstało dokładnie szesnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. To jako paroosobowy dosłownie zespół, który się wciąż rozsypywał i trzeba było nawiązywać nowe, nowe znajomości, nowych pracowników. Oczywiście potrzebni byli lekarze, pielęgniarki, psychologowie i tak dalej. Trzeba to było bardzo dokładnie przemyśleć wszystko, żeby to miało sens, głowę i nogi.
Mokotowskie Hospicjum Świętego Krzyża przyjmuje nie tylko osoby umierające, ale i również takie, które znalazły się w skrajnej biedzie. Przy hospicjum działa również niewielki szpital, w którym znajduje się trzydziestu pięciu bezdomnych mężczyzn wymagających opieki lekarskiej.
Wszystko jest od sponsorów. Soluxy dwa otrzymaliśmy nawet niedawno. Krioterapia, no bardzo potrzebna dla pacjentów. Potem dostaliśmy jeszcze rowerek, który też bardzo się przydaje tu pacjentom. No szereg rzeczy nam brakuje. Przyrządów, które mogłyby ćwiczyć pacjenci, na przykład kończyny górne, niewiele mamy, a to nam się przydaje. No na razie nie możemy zdobyć.
Ja ze względu na chorobę to on tu nie był, bo, ale samemu mieszkać, wie pan, w mieszkaniu, to jest dla mnie jest dość nieprzyjemna historia. Tym bardziej, że tak, ja mam nieczynną jedną nerkę, no i siedzę na lekach. I jeszcze tam te parę miesięcy czuję, że przeżyję jakoś.
Ja w swoim życiu utopiłem zdrowie, rodzinę, dom w alkoholu. Jakieś takie powstaje samozakłamanie, sobie zamyka się człowiek we własnym świecie, w towarzystwie, które sprzyja i odpowiada, prawda?
Mimo zapewnionej podstawowej opieki medycznej i środków do życia, podopiecznym mokotowskiego hospicjum brakuje niektórych leków, a także różnego rodzaju sprzętu do rehabilitacji.
W innych latach było tak, że bardzo dużo osób w tym okresie zimowym było przeziębionych i głównie potrzebowaliśmy leków na przeziębienie. Ale są też potrzebne takie prozaiczne leki, jak leki na wszawicę czy na różnego rodzaju choroby skórne.
Tutaj no, mamy pomoc medyczną na miejscu, psychologów. Rozmowy dużo mi dają, jak się wygadam, to jest mi łatwiej. No tak się uporać z tym wszystkim. Są takie trudne momenty, tak jak święta załóżmy i tak dalej.
Gdybyśmy mieli parę groszy, dosłownie kilka tysięcy złotych, postawilibyśmy czwartą salę albo barak, żeby do baraku przenieść jadłodajnię, bo nie możemy się zmieścić, dusimy się tutaj, ale nie mamy pieniędzy.
Na pewno by chciał człowiek poprawić relacje w domu z rodziną, z dziećmi, prawda? No ale tak jak już mówiłem, trudno teraz wymagać, kiedy zostałem kaleką do końca, żeby ktoś się mną opiekował, kiedy w momencie. Ale nie da się nic na siłę, to wszystko wymaga czasu niestety.
Jeśli ma być w przyszłym tygodniu dziesięć stopni mrozu, to tu się pojawi pięćset do sześciuset osób, które będą chciały zjeść trzy razy na dzień. To są bezdomni uliczni tak zwani. To nie są ci ze schronisk. To są ludzie, którzy nie mają żadnej pomocy. Czasami nie słyszał o nich żaden ośrodek pomocy społecznej. Nie możemy się z tym zgodzić. To są tacy sami, to są dzieci Boże. To są tacy sami ludzie jak my.
Podczas realizacji naszego reportażu w Mokotowskim Hospicjum Świętego Krzyża jeden z pacjentów szpitala dostał krwotoku. Konieczne było wezwanie pogotowia ratunkowego do hospicjum na Magazynowej czternaście. Niekiedy niemal codziennie przyjeżdża karetka. Nieraz zdarza się i tak, że zabiera pacjenta, który nigdy już nie wróci.
Mamy za mało pielęgniarek. Nie ma komu tego finansować. Jesteśmy zależni od sponsorów, którzy są bardzo kochani, ale mają też ograniczone możliwości. Nikt nam nie da stu czy dwustu tysięcy, prawda? Poza tym chcemy mieć szpital z prawdziwego zdarzenia, rozszerzony. Przede wszystkim dla ludzi biednych, którzy muszą czekać miesiącami i latami na leczenie.
W obecnej sytuacji hospicjum potrzebuje przede wszystkim nowego lokalu, w którym warunki pobytu podopiecznych byłyby dużo bardziej komfortowe. W niektórych pomieszczeniach okna są pozabijane deskami. Istniejący przy hospicjum szpital jest w tej chwili przepełniony pacjentami i już nie pomieści więcej osób.
Potrzebujemy działkę albo budynek. To jest najważniejsze. Gdybyśmy mieli mhm. teren z budynkiem najlepiej, bo by od razu od czegoś by się zaczęło, prawda? I część by się przeniosło. Czy chociaż samą działkę, ale na własność.
Na dzień dzisiejszy Mokotowskie Hospicjum Świętego Krzyża ma przedłużoną umowę użyczenia do końca czerwca dwa tysiące czternastego roku. Później decyzja o ewentualnym przedłużeniu dalszym tej umowy podejmie Zarząd Dzielnicy Mokotów. W ramach tej bazy, którą posiadamy, które by spełniały, spełniały te, te wymagania pani prezes i, i, i Mokotowskiego Hospicjum, no to co mogliśmy, zaproponowaliśmy.
Do odpowiedzialności za podopiecznych Mokotowskiego Hospicjum nie poczuwa się Narodowy Fundusz Zdrowia. Placówka nie otrzymuje żadnych środków z funduszu.
Ja uważam, że Narodowy Fundusz mógłby zrobić dla nas bardzo dobrze, ale my się nie mieścimy w sztywnych sformułowaniach z konkursów. My robimy troszeczkę coś innego, ale tak naprawdę to my robimy to, co jest naprawdę potrzebne. To, co jest potrzebne ludziom, my ich leczymy i to jest to, co no, powinien finansować Narodowy Fundusz Zdrowia.
Każde hospicjum jest inicjatywą jakiegoś podmiotu założycielskiego i jeżeli taki podmiot założycielski, czy to jest osoba prywatna, czy to jest samorząd, czy jakikolwiek inny podmiot, chcąc się ubiegać, musi najpierw sprawdzić o kontrakt z N S T, musi najpierw sprawdzić, jakie są warunki, no i we własnym zakresie dostosować daną placówkę do tych warunków, tak żeby móc stanąć w konkursie. Zawsze w takich warunkach są wyszczególnione kwestie związane z kadrą, jaka powinna w danej placówce danego typu być pewnych warunków sprzętowych, lokalowych. To wszystko szczegóły znajdują się w rozporządzeniu ministra i zarządzeniu prezesa N F Z.
Te przepisy są sztywne i nie ma na to rady. N F Z zasłania się ministerstwem, ministerstwo N F Z-em i po prostu to jest może mój taki nieśmiały apel, żeby coś zmienić. Po prostu dla korzyści tego społeczeństwa.
Najważniejsze jest tak naprawdę zdrowie. Bez zdrowia nic.
Tak. Grunt, żeby nie bolało, żeby człowiek nie cierpiał fizycznie. Reszta to jest... Ja się z tym wszystkim pogodziłem i wiem, że każdego nas czeka to. Może tam będzie lepiej. Kto to wie? Nikt z nas nie wie, nie?